Yerba Mate Recenzje, witam serdecznie. W dzisiejszym odcinku będzie recenzja zestawu od U N Mate. Będzie to zestaw Mate plus Bombilla. I tak wyjaśniając słowem jakby wstępu, tydzień temu na moim kanale pojawiła się recenzja podobnego zestawu i tutaj nastąpił po prostu pomyłka komunikacyjna pomiędzy mną a sklepem U N Mate. Wynikała po prostu ona na tym, że zrecenzowałem zestaw, który kosztuje około bodajże sto pięćdziesiąt złotych, myśląc, że jest to zestaw, który recenzuję dzisiaj za sześćdziesiąt złotych. Oba podobnie nieco wyglądające, chociaż oczywiście różniące się szczegółami, między innymi e, tym, że na tym droższym zestawie jest nie tylko sygnet, ale też i logo U N Mate, natomiast tutaj w przypadku dzisiejszego zestawu będzie miał miejsce, na, będzie na naczynku tylko i wyłącznie sygnet. I ta pomyłka była po prostu no, niezamierzona, no zdarzyła się, chciałem nagrać szybko filmik, ponieważ dawno nie było tutaj filmów, jestem w trakcie remontu. E, niestety to tło, które jest też za mną, nie wiadomo czego, że tak powiem, przetrwa. Jeśli uda mi się znaleźć dla niego miejsce w innym miejscu mieszkania, no to na pewno przetrwa, natomiast jeśli się tego nie uda, no to niestety, ale po paru latach będę się musiał z nim pożegnać. Natomiast filmiki będę do tej pory, będę cały czas nagrywał, po prostu na innym tle. No ale wracając jakby, jeszcze raz przepraszam za tą pomyłkę, dlatego też usunąłem ten film, żeby nie wprowadzać Was w błąd. Między innymi informacje o tym, czy można myć takie naczynko w zmywarce, było nieprawidłowo podane, ponieważ opierają się na karcie produktu, tego nie jestem w stanie, że tak powiem, sprawdzić organoleptycznie, dlatego postanowiłem wycofać ten film. No i dzisiaj robię go tak jak należy i dzisiaj widzicie między innymi recenzję właśnie Yerba Mate Set lub też zestaw U N Mate, który znajduje się u nich na stronie. Zestaw ten kosztuje pięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć i ten zestaw tańszy nadaje się do mycia w zmywarce, więc nie ma tutaj żadnego problemu. Naczynko, jak i bombilla, możecie je wyczyścić, wrzucić do zmywarki, chociaż mówiąc szczerze, wystarczy gąbka po prostu z płynem do mycia naczyń i przetarcie tego po powierzchni. Naczynia ze stali nierdzewnej, bo takie jest to naczynie, mają ten plus, że no nie spleśnieją Wam. Tak jak może spleśnieć Palo Santo. Palo Santo oczywiście posiada właściwości przeciwgrzybiczne. Natomiast jeśli zostawicie w Palo Santo susz, to na przykład tydzień czy dwa tygodnie, bo widziałem takie historie na grupach, no to pomimo tych właściwości, no coś tam wyrośnie. No tutaj, no to jest materiał naturalny, tym bardziej, że To drewno jest też najczęściej okute. No i też minus właśnie tych naczynek okutych jest taki, że one z czasem mogą popękać. To się stało właśnie między innymi z moim ostatnim Palo Santo, którego używałem przez bodajże trzy, trzy lata. Po prostu drewno, kiedy się wysusza, obkurcza się, natomiast znowu kiedy dostaje wody, pęcznieje. No i ten ruch prawdopodobnie, że tak powiem, obkurczania, skurczania spowodował to, że moje Palo Santo na boku po prostu pękło. Raczej tego nie ściągnę też żadną opaską uciskową. Niestety jest to taka, tak pękło, że raczej się tego nie da zrobić. Bo myślę jeszcze, co z nim zrobić. Niestety cieknie i przerzuciłem się w tym momencie, w tej chwili całkowicie na naczynka ze stali nierdzewnej. I jednym z takich naczynek jest właśnie naczynko, które dzisiaj będę recenzował i za sześćdziesiąt złotych otrzymacie je w takim eleganckim kartoniku, który bez problemu może pójść na prezent. W środku znajdziemy naczynko, znajdziemy również bombillę i znajdziemy czyścik. Czyścik, o którym często zapominamy, komponując swój zestaw do yerba mate. No i czyścik dopasowany do tej bombilli, czyli nie ma ryzyka, że on nam po prostu nie wejdzie. Tak jak wspomniałem, zestaw ten możecie dostać za pięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć na stronie U N Mate, link znajdziecie w opisie tego filmu lub też na ich koncie Allegro możecie kupić. Czego dowiadujemy się z opakowania? Z opakowania dowiadujemy się, że tutaj będzie mate plus bombilla. Mamy również wizualizację tego produktu, jak on wygląda. Z drugiego boku opakowania mamy yerba mate set. Napis, no a z tyłu opakowania mamy taki tekst po prostu zachęcający do ogólnie spożywania yerby, e, że oryginalnie pochodzi ona z Ameryki Południowej. Yerba jest idealnym boosterem dla umysłu i ciała i ludzie, którzy wybierają zdrowy styl życia, doceniają benefity płynące właśnie z picia tej yerby, które polegają między innymi na energetycznym wpływie, energetyzującym wpływie na ciało, a także skupieniu umysłu, no i oczywiście dostarczeniu dla ciała również witamin i minerałów. No i to wszystko w sposób naturalny, bez żadnych chemicznych, że tak powiem, rzeczy. W środku, ja w tej chwili nic nie mam w środku i zachęcam Was do zobaczenia dalszej części filmiku, na którym za chwilkę zobaczycie, co znajduje się w środku, a także jakie są poszczególne wymiary, wagi i objętości, pojemności właśnie tego naczynka, a także pozostałych elementów tego zestawu.
Obejrzyjmy, jak wygląda zestaw od U N Mate. Otrzymujemy go w takim właśnie kartoniku. Jest on bardzo elegancki, więc bez problemu można taki zestaw dać komuś na prezent. W środku całość jest pozabezpieczana. Ja oczywiście już nie będę miał na poszczególnych częściach folijek zabezpieczających, natomiast w środku mniej więcej wyglądało to w taki sposób, że samo naczynko jest jeszcze w dodatkowym kartonie, natomiast bombilla i sam czyścik były dodatkowo zabezpieczone i powsuwane w jeszcze jakby odpowiednie miejsca. Tutaj znajdowała się bombilla, a wyżej znajduje się okrągłe, mm, opakow-, okrągła dziurka na czyścik. I teraz tak, Po kolei. Bombilla, ona waży około dwudziestu gram, co raczej jest mało istotne. Ona posiada pierścień chłodzący, natomiast te pierścienie chłodzące, jakie by nie były, na jakich bombillach by nie były, jakby nigdy Was nie uratują przed poparzeniem się lub też nie zbiją po prostu temperatury naparu, jeśli zrobicie go zbyt ciepłego. Tutaj po prostu należy kontrolować wodę. Ja na te pierścienie chłodzące patrzę tylko i wyłącznie pod kątem po prostu ozdoby takiej bombilli. Dla mnie mogłoby ich w ogóle by nie być. Cała bombilla jest całkiem estetycznie wykonana. Wysokiej jakości jest ten szlif tutaj. Te nacięcia są naprawdę dość duże, więc fajnie zasysa wodę. Natomiast nie są zbyt duże, więc nie ma też problemu. Nigdy mi się nie, nie zdarzyło, pijąc przez tą bombillę, żebym zaciągnął po prostu jakiś listek. Wiadomo, jeśli to będą yerby urugwajskie, no to przy pomocy tej bombilli troszeczkę tego pyłku można się napić. Do Chimarrão ta bombilla się nie nadaje, nie takie jest jej przeznaczenie. W dalszej części, zaraz za tym filtrem szczelinowym, mamy po prostu logo U N Mate, które jest w jakiś sposób naniesione. Nie wiem, w jaki sposób jest to naniesione, natomiast wydaje się, że to będzie dość trwałe. Mamy ten pierścień chłodzący, o którym wspominałem, no i ustnik. I sama bombilla, wspomniałem, że waży dwadzieścia gram, jednak no to jest mniej istotne niż sama długość. Sama długość bombilli to jest szesnaście centymetrów. Ona posiada w prawie że całej części szerokość jednego centymetra, troszeczkę rozszerzając się przy ustniku, gdzie, tam, gdzie to wynosi około dwunastu do trzynastu milimetrów. No i wysokość samego ustnika, tego otworu, przez który pijemy, jest dość duża w porównaniu do innej bombilli od U N Mate i wynosi około czterech milimetrów. No i po omówieniu właśnie tej bombilli, czym należy ją czyścić? Należy ją czyścić czyścikiem, który znajduje się również w zestawie. Sam czyścik ma około siedemnastu centymetrów, więc on bez problemu cały, całą bombillę nam wyczyści. Wchodzi on do po prostu środka tej bombilli i możemy tutaj dopchać do samego końca, więc nie będzie problemu z wyczyszczeniem. Cały wasz zestaw dzięki temu utrzymacie w czystości. To akurat bardzo fajne jest to rozwiązanie takiego czyścika, zazwyczaj brakuje w naszych pierwszych zakupach, jeśli chodzi o yerbę. Natomiast dzięki temu będziemy mieli pewność, że nasz zestaw będzie cały czas jakby utrzymany w higienie. No i ostatnia rzecz, no to to jest naczynko. Naczynko, które już wyjmuję. Naczynko samo w sobie waży sto trzydzieści siedem gramów. Samo naczynko ma pojemność około dwieście mililitrów, takiej pojemności użytkowej, tak jak ja to mówię. Pojemność użytkowa jest dla mnie taką pojemnością, której zazwyczaj używam. Yerba wtedy jest nasypana mniej więcej do, tej, do tego przewężenia po prostu. Natomiast maksymalnie to naczynko ma pojemność około dwieście pięćdziesiąt mililitrów. Jeśli chodzi o sam susz, taka po prostu zwykła, najzwyklejsza laborada, od czterdziestu do około pięćdziesięciu gramów takiego suszu tutaj zmieścicie. Ja sam wolę, żeby tej yerby było około czterdziestu gramów. W takich pojedynczych porcjach wolę troszeczkę mniejsze po prostu zasypy. To naczynko, posiadając taką pojemność, będzie o tyle dobre, że będziecie mogli zdecydować, czy chcecie iść w mniejsze naczynka, czy chcecie iść w większe naczynka. Tak zwane wazony, można powiedzieć. Takie naczynko na pierwszy raz o średniej pojemności standardowej, żeby, że tak powiem, będzie jak najbardziej ok. Jeśli chodzi o samą, same wymiary tego naczynka, wysokość to jest jedenaście centymetrów, średnica na dole, czyli tutaj to jest siedem centymetrów, a średnica u góry to jest osiem centymetrów. Warto też zwrócić tutaj uwagę, że w środku mamy oznaczenie numeru stali nierdzewnej wykonanej do produkcji tego naczynka. W przypadku tego naczynka jest to stal nierdzewna numeru trzysta cztery. Jest jeszcze stal nierdzewna numeru trzysta szesnaście bodajże, która jest przeznaczona między innymi do produkcji narzędzi chirurgicznych. Natomiast trzysta cztery jest stalą, która ma troszeczkę słabsze właściwości antykorozyjne, ale jest łatwiejsza w obróbce z tego, co przeczytałem, i jest wystarczająca do kontaktu z żywnością, czyli tutaj żadnego rodzaju kwasy organiczne pochodzące z yerby nie powinny nic, że tak powiem, robić złego temu naczynku. Więc tu, to jest jakby najważniejsze, czyli nasze bezpieczeństwo jest zachowane. Blacha, no można powiedzieć, że dość cienka, natomiast sa-, samo naczynko jest termiczne, czyli posiada próżnię pomiędzy jedną a drugą warstwą bodajże, lub też po prostu jest wypełnione powietrzem, które chroni nas przed wrzątkiem lub też zimną wodą i no nie ma możliwości, że jeśli do naczynka nawet całe, całe, całe naczynko jeśli zalejecie wrzątkiem, no to poczujecie jakieś nieprzyjemne odczucia po prostu trzymając je, przy czym no pamiętajmy, tej yerby nie zalewa się wrzątkiem. No i teraz najważniejsze, czyli jak wygląda jakby cały zestaw po włożeniu do niego bombilli. No i tak jak widzicie, ta rurka bombilla wystaje z naczynka na około cztery centymetry. Osobiście wolę, kiedy wystaje nieco więcej, ponieważ no tutaj jest dość krótko, natomiast da się z tego pić. Ja osobiście, tak jak wspomniałem, wolę jak wystaje więcej, wolę też mniejsze naczynka, natomiast tutaj mówimy o takim zestawie dla początkujących. No i bombilla jest całkiem dość wysokiej jakości, podobnie jak naczynko, w pełni, że tak powiem, wystarczające, spełniające swoją rolę.
Te zasypy około czterdziestu do pięćdziesięciu gramów są też wystarczające dla początkujących mateistów. No i teraz przejdziemy do ogólnej oceny tego całego zestawu.
Swój zestaw już mam przygotowany do picia. Tak jak widzieliście, naczynko posiada taką pojemność pomiędzy dwieście a maksymalnie dwieście pięćdziesiąt mililitrów. Tak jak wspomniałem, no dla mnie są to zbyt duże pojemności naczynek, ja wolę nieco mniejsze, natomiast dla początkujących użytkowników, którzy jeszcze nie mają z jakby no, wyrobionego swojego zdania, przyzwyczajeń, taka pojemność będzie o tyle dobra, że można nią sobie manipulować, można troszeczkę tej yerby wsypać mniej, można wsypać jej troszeczkę więcej, bez, że tak powiem, efektu takiego, kiedy na przykład kupicie tak, ten tak zwany wazon, czy te takie ceramiczne naczynka, tykwy, no ceramiczne tykwy, ceramiczne naczynka o pojemności około trzystu mililitrów. Jeśli tam dacie mniej yerby niż około pięćdziesiąt gram, no to to wszystko będzie pływało, będzie się robiło takie bajoro, ta bombilla w ogóle się nie będzie trzymała w miejscu. Tutaj ja mam nasypane około czterdziestu gramów yerba maty Kaleny czerwonej, której recenzja pojawi się na kanale i już uprzedzając tą recenzję, no dawno nie piłem tak dobrej yerby, w międzyczasie gdzieś tam piłem Flor de Obery czy Don Bosco, których recenzja również się pojawią, natomiast ta Kalena zrobiła na mnie ostatnio najlepsze wrażenie z tych wszystkich yerb, intensywne nuty czekoladowe, e, takie gorzkie. No, będzie recenzja, naprawdę fajna yerba. Jest, będzie jeszcze Kalena Despelada, ale ta czerwona już na mnie e, zrobiła dobre wrażenie. Natomiast wracając do przedmiotu recenzji. Tak jak widzieliście, naczynko jest ze stali nierdzewnej, e, stali nierdzewnej przeznaczonej do kontaktu z żywnością, nie jest to więc, że tak powiem, jakiego, jakiegoś niewiadomego pochodzenia chińska blacha. Jest to fajn, fajna stal, która nadaje się do kontaktu z żywnością i której się nic nie powinno stać. Naczynko, przypomnę, nadaje się do mycia w zmywarkach. No i jak się prezentuje, tak widzicie. Jedyna rzecz, na którą mogę narzekać, no to to, że ta bombilla wystaje tylko cztery centymetry, natomiast absolutnie nie przeszkadza to w piciu. Tak jak widzicie, można bez problemu się napić. Gdyby to były dwa centymetry, no to rzeczywiście mógłbym narzekać. Mówię tylko i wyłącznie o swoim odczuciu, że ta bombilla mogłaby być nieco dłuższa, natomiast wtedy też mm, yy, powinien być dłuższy wyciorek i też no, swoją drogą musiało być pewnie większe, wyższe opakowanie. Natomiast sam zestaw, muszę Wam powiedzieć, że sprawuje się idealnie. I tak, zestaw ten kosztuje sześćdziesiąt złotych. Macie dzięki temu naczynko, które ma taką no, średnią pojemność, można sobie troszeczkę manipulować tą pojemnością.
Sam zestaw, jeśli mm, chcielibyście spróbować Chimarrao, no to raczej nie. Sam zestaw, jeśli już macie jakieś naczynka, no to no, też nie jest zestawem, który musicie mieć, który zmieni jakby doświadczenie picia yerby, czyli na przykład będzie to przesiadka z Palo Santo na tykwę, albo będzie to przesiadka na przykład ze zwykłego Palo Santo na Pampeano, które no, swoją drogą troszeczkę jakby jest przereklamowane się z czasem, korzystając z niego raczej rozczarowałem niż zachwycałem coraz bardziej. Natomiast macie naczynko, to naczynko jest przeznaczone przede wszystkim właśnie dla osób, które będą zaczynały przygodę z yerbą. Za sześćdziesiąt złotych macie bombillę, macie naczynko, które Wam się nie stłucze, ponieważ nie jest z ceramiki, nie spleśnieje, jeśli zapomnicie o tej yerbie i którego higienę bardzo łatwo zachować, nie musicie wykonywać żadnych curado i tak dalej, wystarczy je opłukać czy wyparzyć, a jak ja to zrobiłem i już można z niego korzystać. Macie bombillę, która zgodnie z opisem na U N Mate poradzi sobie z dziewięćdziesięcioma pięcioma procentami yerb. No tutaj trzeba by przeliczyć, ile, że tak powiem, ze wszystkich yerb na rynku stanowi Chimarrao, natomiast Chimarrao raczej ta bombilla sobie nie poradzi, nawet bym tego nawet nie próbował, natomiast ze wszystkimi pylastymi, ale ciętymi yerbami ta bombilla sobie poradzi, nie ma tutaj żadnego problemu, ponieważ ta Calena troszeczkę pyłu ma, ale piłem również przez nią Don Bosco czy Flor de Obere. Don Bosco było akurat bardzo bardziej pylaste, no całkiem pylasta yerba i też sobie po, ta bombilla z tym poradziła. No i macie czyścik, który też jest bardzo ważnym elementem zestawu, pozwalającym go utrzymać w czystości. E, więc tak, dla kogo ten zestaw? Na pewno nie dla osób, które już mają jakieś naczynka, ponieważ nie zrewolucjonizuje to waszego zestawu, ale na przykład jeśli macie już yerberę czarną z U N Mate i chcecie mieć czarne naczynko, to jak najbardziej, ale z tym się jeszcze jakby wstrzymajcie, ponieważ będzie również recenzja zestawu bodajże właśnie tego droższego za sto pięćdziesiąt złotych, nie wymienię jego nazwy, żeby znowu nie wprowadzać w błąd. I tam też to naczynko jest czarne, natomiast jakościowo troszeczkę ten zestaw jest lepszy, no ale kosztuje trzy razy drożej, więc tutaj mamy produkt po prostu dla osób początkujących. W momencie, kiedy na przykład byście stwierdzili, że no raczej yerby nie będziecie pili, bo wam nie zasmakuje, no to tak, bombilli możecie używać do picia herbat liściastych, natomiast kubeczka można używać po prostu też jako do picia herbaty zwykłej nawet, ergonomiczny kształt, może nawet troszeczkę wygodniejszy niż szklanka. No i waż-, ważna bardzo rzecz, nawet jeśli zalejecie tą właśnie naczynko wrzątkiem, to dzięki temu, że ma podwójne ścianki, pijąc nawet tą herbatę zalaną wrzątkiem, nie poparzycie się, a absolutnie na pewno nie będziecie mieli odczucia jakiegoś gorącego metalu, e, kiedy będziecie pili yerbę, którą należy zalewać, jeśli jesteście początkującymi, wodą o temperaturze około siedemdziesięciu stopni. Mówi się o rozpiętości pomiędzy sześćdziesiąt a osiemdziesiąt, no i tutaj ten środek siedemdziesiąt stopni według mnie jest najlepszy, gdyby uznawać taką najlepszą średnią temperaturę dla wszystkich yerb.
Więc tak. Zestaw bardzo fajny, sześćdziesiąt złotych, macie bombillę, wyciorek i naczynko. Gdybyście to próbowali jakby skolekcjonować inaczej, również możecie wyjść podobnie, natomiast nie będzie to takie, nie widziałem naczynek za dwadzieścia trzydzieści złotych ze stali nierdzewnej w takim fajnym kształcie właśnie ergonomicznym, gdzie łatwo jest to bardzo trzymać. Widać, że po prostu kształt jest no, typowy pod yerbę, że to projektował ktoś, kto yerbę pije. No i też w takim fajnym malowaniu z, fa z fajnym logiem U N Mate, po prostu przedstawiającym również samo naczynko po prostu z bombillą. Całość jest, myślę, gustowna, łatwo się to trzyma, nie jest ta farba jakoś wyjątkowo śliska, jest mniej śliska niż w poprzednim takim oliwkowym naczynku, który recenzowałem, więc tutaj tego efektu nie ma. Całość się fajnie trzyma. Nie ma również tutaj gumki pod spodem, więc jeśli macie jasne biurko, fajnie byłoby mieć jakąś podkładkę, żeby po prostu go nie porysować na czarno. No i ze swojej strony, jeśli myślicie o swoim pierwszym zestawie do y, po prostu picia yerby, no to ja bym się raczej nie bawił w wybieranie różnego rodzaju bombili, w wybieranie różnych naczynek. Wziąłbym po prostu ten zestaw i na jego podstawie podjąłbym dalsze decyzje, czy potrzebuję kolejnej bombili, bo chcę na przykład spróbować Chimarrão, bo w sumie tylko do zmiany bombili tylko to mogłoby was jakby zmotywować, ponieważ tą bombilą wypijecie większość yerb standardowych. No i później zdecydować na przykład, czy szukacie mniejszych naczynek, czy szukacie tak zwanych wazonów. Myślę, że dzisiaj to tyle. Ze swojej strony mogę Wam obiecać, że spróbuję nagrać kolejny filmik równo za tydzień. Być może na tym tle. Może uda się właśnie jakoś ura- uratować, tak jak wspomniałem. No i dzięki, do kolejnego odcinka. Cześć!